Witajcie na kanale. Dzisiaj przed sobą mam paczuszkę od Lucyny K. Bardzo, bardzo dziękuję. Zostawcie dla Lucynki serduszka w komentarzach. Odnośnik do kanału Lucyna K jest w tytule filmu. Serdecznie Was zapraszam. Ja już sobie tutaj otwarłam paczuszkę, jeszcze nie zaglądałam, co jest w środku, ponieważ z tyłu są dane. Ja sobie wezmę ją na bok i będę wyciągała po kolei i będę pokazywała, co się w tej paczuszce znajduje. I jako pierwsze mamy tutaj cappuccino, smak malina i kokos. Jeszcze nie piłam, więc bardzo serdecznie dziękuję. Sobie za chwilę wypiję. I tutaj mam dalej maseczkę. Maseczki też bardzo lubię, więc na pewno się przyda. Nawilżająca, super. I tutaj mamy mokat czekolad, też malinowa czekoladka, super. Naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Zostawcie serduszka. Tutaj mamy tiktaczki, super. Cytrusowe. Oraz mamy batoniczka. Bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję. O ja. I tutaj mamy Merci jeszcze. Bardzo, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Naprawdę nie trzeba było. Dla mnie liczy się pamięć. I tak. I tutaj mam jeszcze kopertkę. Otworzymy sobie. Próbuję, żeby nie uszkodzić.
Ok, mam otwartą. I wyciągam. Tutaj mam w dniu urodzin. O, może troszkę oddalę, nie wiem czy... Ok, i tutaj mam w dniu urodzin. Jaka piękna, przepiękna jest ta karteczka. I tutaj mamy życzenia w dniu urodzin, dużo zdrowia, szczęścia i radości oraz spełnienia marzeń życzy Lucyna K. Ja bardzo, bardzo dziękuję. Jeszcze raz serdecznie zapraszam Was na kanał Lucyny. Link będzie, odnośnik jest w tytule filmu. I tutaj jeszcze mam zdrapeczki. Naprawdę nie trzeba było. I tak tu mamy mega pensję. I love big cash. I jeszcze Paradiso. Naprawdę nie trzeba było. Ja serdecznie dziękuję. Tutaj troszkę usprzątam. Tutaj położę sobie na bok to wszystko i za chwilę do Was wracam. Jestem już z powrotem. I tak, tutaj mamy Paradiso z numerkiem 8. Mega Pensja z numerkiem 21 i I Love Big Cash z numerkiem 11. Czy tutaj coś będzie, czy nie, się nie przejmuj. Jeżeli tutaj nic nie będzie, to się nie przejmuj. Ja się bardzo cieszę. Z tylu dobroci naprawdę bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję. I zaczynamy od I Love Big Cash. Tutaj szukamy napisu cash i wygrywamy przypisaną kwotę i monet wtedy mnożymy razy 2. Oraz wygrywających liczb. A wygrywające liczby to 19, 35, 21, 31 i 41. I szukamy. Mam 49, 48, 56, 47, 24, 18 oboczek, 45, 44, 29, 16, 58, 14, 27, 38, 33 i następny rządek. Tutaj mamy 23, 46, 17, 54 i 11, numer zdrapeczki. I tak, tutaj kontrolnie szukamy. Jest U, U i Y. Teraz może weźmiemy sobie Paradiso. Paradiso. Mamy tutaj z numerkiem 8, jak już wspomniałam, i szukamy. A będziemy szukać ryby oraz palmy. Palemka tutaj mamy. Ryba oraz palma. Rybka jest tutaj. I tu mamy jeszcze palmę. Teraz krabik i parasol. Tu mamy krabika. A tutaj jest parasol. I to wszystko. Kolejne symbole to płetwy i ośmiornica. Płetwy i ośmiornica. Ośmiornicę mamy tutaj. Płetwy są tutaj. I to wszystko. Następnie okulary i fala. Falę mamy tutaj. Fala i okulary, okulary. I tutaj, o, tu mamy jeszcze rybkę. Następnie kostium i rozgwiazda. Kostium i rozgwiazda. Kostium jest tutaj. Mamy rozgwiazdę.
I tu mamy jeszcze raz gwiazdę. Następne symbole to napój oraz nuta. Napój mamy tutaj. Napój i nuta. Nutka jest tutaj i tutaj. Kolejne. To mamy słoneczko i termometr. Termometr jest tutaj. Słoneczko mamy tutaj. Tu mamy słoneczko. Tutaj jest jeszcze termometr. I tu mamy termometr, tu mamy słoneczko i tu jest jeszcze słoneczko. Oraz tutaj jest jeszcze słoneczko. Teraz arbuz i wodolot. Arbuzik. Tu mamy wodolot. I tu jest jeszcze arbuzik. I tu jest jeszcze arbuzik. Tutaj mamy teraz torbę i deskę. Deska jest tutaj. Tu mamy torbę. I tu jest deska. I tu jest torba. Ostatnie dwa. Mamy serduszko. Serduszka zostawcie dla Lucynki w komentarzach i chmura. Serduszka i chmura. Chmura, serduszko. A tu jest jeszcze wodolot. Serduszko i to wszystko. Zobaczymy sobie kontrolne. Tu mamy CY. I teraz weźmiemy sobie mega pensję. I tutaj szukamy wygrywających liczb. 18, 25, 33, 39 oraz 38.
A mamy 26, 28, 36, 22, 32, 23, 40, 6, 14, 49, 34, 19, 48, 7, 21, 35, 1, mega pensja, piąteczka i 4. I tutaj mamy. Tutaj są kontrolne. Kontrolne są różne. Ale to się nic nie dzieje. Ja bardzo, bardzo dziękuję. Tutaj mamy tyle dobroci, tyle słodyczy oraz przepiękną karteczkę. Naprawdę przepiękna. Super. Pięknie się otwiera. Super. Bardzo, bardzo dziękuję za tyle dobroci. Naprawdę zostawcie serduszka dla Lucynki w komentarzach. Serdecznie także zapraszam Was na kanał Lucyna K. Link się odnośnik jest w tytule filmu i ja również bardzo dziękuję i zostawiam serduszka. I widzimy się w następnym filmiku. Ja bardzo dziękuję za oglądanie, za subskrypcję, za łapki w górę, za komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!